Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
Majówka dobiega końca. Troszkę zagraliśmy w te wszystkie gierki, o których wam mówiliśmy ostatnio w tym odcinku właśnie majówkowym. Natomiast zagraliśmy też w wiele innych gier, które tak po prostu wpadły niespodziewanie na nasz stół, a plus dostaliśmy jakieś tam fanciory od y, w sumie dwóch wydawców, więc chcemy wam również je pokazać.
Mhm.
I myślę, że możemy przejść do sedna tego odcinka.
Myślę, że możemy zacząć po prostu od tego, że w trakcie majówki spotkaliśmy się z Andrzejem i Patrycją z P and Games, podcastu oczywiście. Z, przyjechali z Lublina na majówkowy wyjazd do Wrocławia. Odwiedzili wrocławskie zoo, pozwiedzali trochę, byli w Książu, mimo że Andrzej nie chciał jechać <laughs> z przygodami. Fajnie było się w ogóle spotkać, porozmawiać. No i oczywiście na takim spotkaniu nie mogło zabraknąć gier planszowych. Więc z Andrzejem i z Patrycją zagraliśmy w...
Przede wszystkim chcieli oni zagrać w Coffee Rush. To gierka, którą wam pokazywaliśmy już też kilka razy.
Tak, w Coffee Rush.
Gra, którą dostaliśmy z, prosto z Hiszpanii, więc w hiszpańskiej wersji językowej. Natomiast gierka, w której robimy super napoje, yy, zarówno kawki, herbatki, jakieś tam mrożone i tak dalej. Więc zagraliśmy pierwszy raz w ogóle w cztery osoby, bo wcześniej graliśmy w dwójkę, gdzie każdy z nas miał po dwa pionki.
Mhm.
Tutaj każdy z nas miał po jednym pionku w grze czteroosobowej. I o dziwo, gra skończyła się inaczej niż zwykle, bo nam się kończyła, jeżeli mieliśmy po prostu dislike'i, a tu się skończyła, bo skończyła się talia zamówień.
Mhm. Tak jak już żeśmy wam wcześniej opowiadali o tej grze, spostrzeżenia mieliśmy bardzo podobne razem z Patrycją i z Andrzejem, że tutaj system punktowania za napoje specjalne nie jest zbyt dobrze wyważony, ponieważ przy niektórych napojach trzeba się więcej napracować, więcej chodzić swoim ludzikiem, zdobywa się za to tylko żeton monety, który tak naprawdę bardzo często się zapomina pobrać ze środka stołu, więc nawet nieraz przypominało nam się w trakcie.
Mhm.
I dodatkowo no, na koniec gry no, te napoje nic nam więcej nie dają oprócz po prostu jednego punkta, tak jak cała reszta, więc rzeczywiście i Patrycja, i Andrzej zgodzili się z tym, że tutaj czegoś brakuje. Jest taki, że gra jest satysfakcjonująca, ale sposób punktowania mógłby być troszkę inny. I to było nasze spostrzeżenie, jak zagraliśmy pierwszy raz i też jak zagraliśmy w cztery osoby, było dokładnie y, podobne spostrzeżenie.
Tak. Tak, jeśli chodzi o ich wizytę, większość to rzeczywiście były pogaduchy niż grańsko, ale pokazaliśmy im jeszcze jeden szybki, sprawny tytuł, ponieważ okazało się, że w niego nie grali.
Mhm.
A jest to, tutaj przepraszam, mam tutaj Diora. Jest tutaj Kapitan Philip na stole, ponieważ, tak jak powiedziałem, ekipa w nie grała w ten tytuł. My go ubóstwiamy, bo jest to bardzo szybki, prosty tytuł, który można pokazać po prostu każdemu. Jest to gra, no push your luck tak naprawdę.
Mhm.
Bierzemy kafelek i musimy zdecydować, którą stroną go położymy, nie znając drugiej strony, czyli trochę ryzykujemy, idziemy w ciemno. Gra, która ma piękne kafelki z grafikami, które są przy okazji dość, mi się podobają.
Które są przy okazji dość śmieszne, bo są to, jest to ekipa po prostu statku, statku można rzec pirackiego. I mamy tutaj mnóstwo różnych wariantów, bo mamy tak naprawdę cztery plansze rozgrywki. Każda plansza jest troszkę inna, jeżeli chodzi o ułożenie potencjalnych kafelków oraz o to, jakie dodatkowe bonusy będziemy na nich zdobywać. A jeśli chodzi o kafelki postaci, każda postać, niezależnie od planszy, działa dokładnie tak samo.
Mhm.
Szybka, sprawna i przyjemna.
My...
Andrzej wygrał? Nie.
Nie pamiętam. My ją pokazaliśmy im tylko dlatego, że uważamy, że jej jest bardzo cicho o tej grze.
Tak.
W sensie ja się nie spotkałem, żeby ona się gdzieś pojawiała, żeby ktoś o niej mówił, a uważam, że warto o niej wspominać, bo to jest naprawdę bardzo prosta gra, idealna na wieczór, idealna na luźne spotkanie właśnie ze znajomymi, z takimi, którzy nie grają w planszówki, którym można coś pokazać na szybko i każdy się przy tym świetnie bawi. Nie wiem, dlaczego tego w zasadzie nie ma, dlatego to pokazaliśmy i postawię to po tej stronie.
A przy okazji jest to gierka, która jest na B G A, więc jeżeli macie możliwość, to testujcie, próbujcie.
No. No my ją tam żeśmy poznali.
Tak, z Patrycją i Andrzejem nie było ich córki Hani, ale nie mogliśmy o niej zapomnieć, więc dostała Hanka od nas gierkę Spy Guy Zwierzaki, o której już mówiliśmy, ponieważ to jest gra, w której możecie znaleźć nas. Dlatego też mamy kilka jeszcze egzemplarzy tego tytułu. Ta gierka była w różnych miejscach, jest też z Piotrkiem w zoo między innymi, mają moja znajoma, teraz właśnie ma Hanka.
Mhm.
Od Andrzeja i Patrycji już widzieliśmy na ich Instagramie, że Hanka gra w gierkę Spy Guy, której trzeba po prostu doktora Mortica, Morticia można rzec, powstrzymać przed tym, aby po prostu wszystkie zwierzaki wykradł, tak, wykradł z miasta i stworzył swoje prywatne w prywatne zoo.
Mhm. Nie wyłapał. No, a to dziad.
Ale generalnie jakby sam Spy Guy jest w różnych innych też produktach, na przykład można go znaleźć na puzzlach między innymi od Trefla. Seria Spy Guy generalnie ma też kilka swoich wariantów, jest też na przykład wariant ten nadmorski gdański, tak?
Tak.
Nie, Sopot.
Po, pomorskie.
Bo Pomorze po prostu.
Pomorskie jest nazywa.
Pomorze. Gierka, w której mamy typowo zwierzaki, natomiast poszlaki są typowo detektywistyczne. Oczywiście jest też standardowa gierka, którą też mamy w swojej kolekcji dzięki wydawnictwu Trefl. Jest to po prostu gra Spy Guy, w której po prostu w miasteczku dochodzi do różnych kradzieży, włamań, za czym stoi właśnie również ten sam bohater, czyli doktor Mortis.
Ten sam dziad?
Ten sam, który jest w całej serii. No i ten sam nasz Trefl detektyw, bo po prostu musi go złapać. Działa to dokładnie tak samo. Ta rzeczywiście jest bardziej edukacyjna, plus te fajne informacje o zwierzakach w pudełku.
Mhm.
No i dla nas ta jest całym serduszkiem, bo tam znajdziecie nas i oczywiście tak. Diora. Trefl, jak wiadomo, poza grami stoi również puzzlami. I nas właśnie puzzle... A, jeden gadżet jest za tobą. Jeden gadżet. I można by rzec, co on tutaj robi, czyli zegar szachowy. Nie mówiliśmy o tym i to dziwne, a mówimy o tym każdemu, bo jak wspominaliśmy o O M G, na O M G był pierwszy raz taka firma jak Puzzlomat kropka p l.
Tak. Mhm.
Jest to wypożyczalnia puzli. Każdy może sobie puzzle wypożyczyć. Jeżeli nie chcecie ich kupować, bo możecie twierdzić, że to jest na przykład, nie wiem, strata kasy, bo jednorazowa akcja.
Jedno, jednorazowa rozgrywka, no.
Tak samo jak właśnie śmiał się Marcin z Uli, że Ula układa puzzle po to, aby dać je w antyramy i powiesić na ścianie. Ja też tak robiłem, jak byłem dzieciakiem. Układałem mnóstwo puzli, dużych puzli, które wiszą u mnie w domu w różnych miejscach. Teraz natomiast lubię te puzzle układać, rozkładać, układać je raz jeszcze. Mimo tego, że zabawa może nie jest jakaś super, bo jednak znamy już ten obrazek i te emocje nie są takie same, ale właśnie pu- firma Puzzlomat na wydarzeniu O M G nas zafascynowała puzzlami w trochę inny sposób, bo były tam stoliki, gdzie można było się zmierzyć w pojedynku na czas.
Mhm.
Po to jest zegar szachowy, abyśmy mogli ułożyć puzzle właśnie w, w parach, abyśmy mogli zmierzyć się, kto szybciej układa tę logiczną układankę.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
Jeśli chodzi o Puzzlomat, tam były akurat puzzle od wydawnictwa Ravensburger, które miały dwieście elementów. To takie właśnie fajne puzzle, które można ułożyć w dwadzieścia pięć minut, bo tak działa zegar szachowy. Oczywiście można go ustawić według własnych preferencji. Natomiast tam był tak ustawiony, była ułożona ramka od tych puzli i naprzemiennie każdy z nas dokładał sobie jednego puzzla.
Mhm.
Jak ja go dołożyłem, zatrzymywałem czas po mojej stronie, układał kolejny gracz.
Tak.
Więc w czasie, kiedy ja sobie układam, drugi gracz sobie patrzy na te puzzle, już sobie mniej więcej weryfikuje, gdzie dołożyć, więc to naprawdę...
W sensie my graliśmy tak, że tylko patrzył. Nie można było dotykać tych puzli, które leżą na blacie, żeby se brać i przymierzać, czy mi będzie pasował.
Tak, tak, tak. No jasne.
Tylko po prostu patrzysz, już szukasz, że myślę, a ten puzzle będzie tu, więc po prostu klikam, wkładam i odklikuję, nie?
Tak, ale było, było to naprawdę bardzo fajne wyzwanie, że zagraliśmy kolejny raz, bo ja byłem tak podjarany w ogóle takim rozwiązaniem, bo nawet nie pomyślałem o czymś takim, że przede wszystkim musieliśmy sobie kupić zegar szachowy, więc jest, będą pojedynki u nas, będziemy się mierzyć z takimi puzzlami i to taka adrenalina, bo wiecie, generalnie puzzle jedni lubią, jedni nie lubią.
Żeby nie było. Mhm.
Przez to, że jest to presja czasu, można by rzec, że jest to po części planszówka. Jakby taka planszówka rywalizacyjna. Więc my mogliśmy się fajnie przy tym zmierzyć, bo chodziło o to, aby czy razem wygramy jako kooperacja, czy zdołamy ułożyć puzzle w dwadzieścia pięć minut. A wygrywa ten z nas, kto ułoży je w lepszym czasie. Po to jest zegar szachowy.
Mhm. Dokładnie.
I jeśli chodzi o puzzle, generalnie na rynku tych dwusetek takich dla dorosłych, no nie ma też zbyt wiele, można by rzec, bo ja tak też szukałem po różnych wydawcach.
No właśnie Ravensburger ma te dwusetki takie ładne, nie?
Tak. No ale my z nimi nie współpracujemy.
Małe. Wytnę to.
Jeśli chodzi o wydawnictwo Trefl, wydawnictwo Trefl ma w swojej kolekcji dwusetki dla dzieci w większości. My je również mamy, więc jak będziemy je układać, oczywiście będziemy wam je pokazywać, ale mnie zauroczyła jedna seria dwusetek drewnianych.
Mhm.
Drewniane puzzle generalnie są trudniejsze, jeśli chodzi o ich wygibaśne kształty, jeśli chodzi o to, że poza tym, że one są niektóre powykręcane, poza tym, że mają takie standardowe ułożenie puzzlowe, mogą być jakieś lekko przesuwane, to w drewnianych też są jeszcze takie specjalne kształty w środku, które nie wiadomo do czego dopasować.
Ale nie tylko, w sensie drewniane też ciężej się układa jeden do drugiego.
To też fakt.
Tak, że ciężej wchodzą.
Ale urzekła mnie jedna seria, to seria Wooden Art Puzzles. To są obrazy bardzo znane, które są przełożone na właśnie drewniane puzzle.
Mhm.
I to są jedyne dwusetki drewniane, które są u, u tego wydawcy.
Mhm.
Tu na przykład są słoneczniki Van Gogha. Mamy tutaj Gwieździstą Noc.
Też Van Gogha.
Też Van Gogha, no raczej, znany.
<laughs> No, no właśnie, tak się zastanawiam.
Mamy tutaj, akurat tego nie znam, Czarnego Kota, ale oczywiście poznamy, ułożymy.
To nie wiem, co to jest.
To właśnie już układaliśmy, pocałunek, z tego co kojarzę, Klimta, tak.
Tak, Klimta, Gustawa.
Bardzo słynna, to jest taki drzeworyt, to jest Wielka Fala w Kongawie?
Ja wiem, że to jest japoński obraz fala.
Konagawa, tak. Hokusai Katsushika.
Tak, to jest jakiś, jakaś znany obraz fala japońska.
Tak, i jeszcze jest jeden obraz, czyli The Dream, Henry Rousseau. Będziemy oczywiście układać sobie je z czasem na czas.
Jezu, Gustaw się otwiera.
Będziemy sobie z czasem układać je na czas, natomiast na razie tak się podjaraliśmy tymi pięknymi grafikami, że stwierdziliśmy, że musimy po prostu na razie każdy sobie ułożyć i ułożyliśmy, tak, ułożyliśmy sobie falę i ułożyliśmy pocałunek.
<laughs> Te ułożyliśmy. Mhm.
I bardzo fajne w tych puzzlach jest to, że tu jest jakby obrazek w obrazku, bo ramka obrazka jest takimi zwykłymi puzzlami, które są regularnym kształtem.
Dokładnie.
W środku ten obraz jest już nieregularnym kształtem.
Tak, czyli tutaj mieliśmy regularny kształt, układaliśmy to dookoła, zaś to w środku, ta cała scena była takim kształtem nieregula- nieregularnym i w środku w tych kształtach nieregularnych były też takie specjalne puzzle. Pocałunek, kotek, kobita, serduszko i kwiatek. One były gdzieś tutaj schowane.
Więc tutaj, no pierwszy raz tak naprawdę, no nie, może nie pierwszy raz, bo było też kiedyś puzzle od Kamili Kalińczak, były puzzle od Muduko, które były z takim specjalnym obrazkiem.
Przepiękne są w ogóle.
To takie puzzle drewniane, generalnie ja kocham drewniane puzzle.
Mhm.
Mamy też, a to kupiłem jakieś, jakąś chińszczyznę, jakąś chińszczyznę z temu kupiłem ostatnio.
Nawet na temu. No, Marcin.
Ale no, te mnie zaskoczyły. Uważam, że naprawdę to są puzzle takie, że jak się je ułoży, fajnie było mieć takie małe antyramy. I w tym przypadku chciałbym mieć, mimo tego, że drewniane puzzle są tak wyjątkowe i trudne do układania, że fajnie się je układa, więc po rozłożeniu można układać naprawdę do woli.
I to ja bym to tutaj zrobił. Mhm. No, to jest wyjątkowe. Ja chciałem, żeby w głównej mierze skupić się dziś na puzzlach, no ale Marcin tu jeszcze przygotował wiele gier, więc nie będzie puzli, ale powiem wam szczerze, że ja jestem nimi zauroczony. Dzisiaj chcę układać Van Gogha tego pięknego.
Dostaliśmy jedną paczuchę od wydawnictwa Piat. To są gry, które, w sensie jedna z pewnością jest, jest wam znana.
Mhm.
Honeycombs. Gierka, którą można zobaczyć w każdym Empiku w Polsce. Ona zawsze jest w Empiku. I my jak jeszcze z planszówkami nie mieliśmy do czynienia, to przechodziłem obok niej obojętnie. Bo nawet nie wiedziałem, co to jest. Bo to jest tytuł, który leży sobie w takim worku. Nawet nie wiesz, o co chodzi w tym, w tym pudełku.
Tak.
Tu taka była karteczka przyczepiona, tylko tam z napisem, ale generalnie jak ktoś w ogóle w planszówkach nie jest, no to wiele osób z nas jest wzrokowcami. Patrzy po pudełkach, patrzy po tym, co to mniej więcej jest, jak to wygląda i tak dalej.
Mhm.
No, woreczek po prostu nie zachęca, ale w środku jest bardzo fajna łamigłówka logiczna. To jest abstrakt logiczny, który sobie po prostu układamy, dopasowując, jest oczywiście instrukcja, dopasowując do siebie kolorowe kształty. I mamy takie fajne heksy, które wyglądają rzeczywiście jak plaster miodu. Dokładamy je do siebie tak, aby pasowały ze sobą kształty, na przykład miś, miś z misiem. Jeśli graliście kiedykolwiek w grę Hex od wydawnictwa Fox Games, to jest gra, która w naszym przypadku rozbudziła wiele osób przy stole, aż także, o, aż także właśnie krzesła leciały od stołu, bo w sto, w koło stołu po prostu tańczyliśmy w koło, mam wrażenie, bo się genialiśmy między tym stołem.
Nie jedną imprezę. Mhm. Bo my sobie żeśmy wymyślili opcję, że trzeba biegać jeszcze dookoła.
To w ogóle był hit.
<laughs>
Tak, i to właśnie działało dokładnie tak samo, tylko tam były takie, takie kolorowe kształty, tutaj po prostu mamy obrazki.
Mhm.
No i my musimy te obrazki układać. Gierka jest skierowana nawet do ośmiu osób, natomiast możemy tutaj grać po prostu drużynowo.
Mhm.
Mamy tutaj różnego rodzaju zadania.
Warianty, no.
Warianty rozgrywki. Możemy mieć wariant Pracowita Pszczoła, gdzie będziemy rywalizować ze sobą w czasie rzeczywistym. To jest gierka od dwóch do czterech osób, bądź od dwóch do czterech dwuosobowych drużyn. I tutaj po prostu będziemy, dzielimy między sobą płytki, tak jak trochę karty w double. Wydzielimy je między sobą i musimy się ich po- pozbyć, ale w tym przypadku działamy tak, że każdy układa swój plaster miodu, więc nie układamy tego wszyscy razem w jednym wielkim obrazku, tylko my się musimy jakby, ten kto pierwszy się pozbędzie swoich kafelków, ten wygrywa, ale w swoim obrazku.
Mhm.
Drugi jest wariant, czyli wielki plaster miodu. I tutaj jest spokojna gierka, gdzie po kolei układamy swoje kafelki. I ja, ja dokładam jeden, Piotrek drugi.
I tak dalej, no.
Jeden i układam jeden wielki obrazek. I tu działają po prostu punkty, że jeżeli będzie się stykał są jeden obrazek z jednym, jeden punkt. Dwa z dwoma, dwa punkty.
Dwa punkty.
Trzy z trzema, trzy punkty.
Trzy punkty.
Plus na kafelkach mamy dodatkowe oznaczenia.
Specjalne żetony, no.
Razy dwa podwajamy punkty, rabuś, gdzie możemy podkraść innemu graczowi ruch, strzałeczkę, gdzie możemy dołożyć jeszcze jeden kafelek jeden po drugim. Jest jeszcze wariant po prostu miodowe puzzle, gdzie tak naprawdę nie ma tutaj żadnej rywalizacji, tylko razem układamy jeden wielki obrazek, po prostu.
Mhm.
Ta gra rzeczywiście jest znana, bo ona do tej pory była naprawdę w każdym Empiku w Polsce, pewnie w innych sklepach też jest z planszówkami, natomiast po prostu Empik jest takim sklepem dostępnym dla wszystkich, mam wrażenie.
Mhm. W sensie ona, ona mi się kojarzy z Empikiem.
Tak.
To mi się kojarzy z półką w Empiku.
Tak. I teraz wyszła druga wersja, wersja po prostu blue, w której nie mamy już kolorowych obrazków, takich trochę dziecięcych.
Mhm.
Ta się kojarzy z taką mozaiką właśnie w jakiejś Hiszpanii, w takich, takie azulowe kształty. Rzeczywiście azul, bo niebiesko jest po prostu tutaj bardzo.
Mm.
To wygląda jako jedna wielka, piękna mozaika.
Mhm.
Kwiatki, kwiatki i jeszcze raz kwiatki.
Wzory są do siebie tak podobne, że jakby trzeba było to robić na czas, to ja nie wiem.
Yy...
Jeszcze nie zagraliśmy w tę wersję.
No, oczopląs można by dostać.
No, bo tutaj jednak są różnice kolorów i tak łatwo, wiecie, miś jest brązowy, kwiatek jest różowy, miód jest żółty, ten ul jest zielony i tak łatwo jakby, bo są różne kolory. Tu jest wszystko w odcieniach niebieskiego.
Ale jeśli chodzi jakby o grę, jeśli chodzi o grę, to jest dokładnie taka sama gra, ma takie same warianty.
Ale ta jest ładniejsza.
Ona ma po prostu rzeczywiście inne grafiki i nawet te grafiki tych mnożników są po prostu inne.
Są inne. Inaczej się nawet nazywa to, no.
Eee, no nie, tak samo, jakby podwojenie...
Podwojenie, klepsydra, to już masz inaczej.
Okej, bo tu jest, że aha, tu jest na przykład klepsydra, że można połowić w trakcie innego gracza tury.
No. Mhm.
Ale inne są takie same, podwojenie, dodatkowy ruch, jeszcze jest pewnie Joker, tak.
Tak. Tak. No.
Więc działa to tak samo i można by rzec tak na pierwszą myśl, wersja dla dzieci, wersja dla dorosłych. Ta jest taka, że jakby ją perfekcyjnie ułożyć, to, to sobie moglibyście ułożyć za zlewem w kuchni.
Fancy. Tak by można było.
Jakby się komuś znudziła gra, to macie rozwiązanie na patent do tego, za zlew do kuchni.
Na remont. No.
Gierki od Piatnika. Bardzo dziękujemy.
Tak.
I nadszedł czas na piątek, czyli ten, o którym mówiliśmy, czyli wbiła do nas Ula i Marcin, czyli Geekowie z Dredami. I byli u nas w cały dzionek, więc zagraliśmy w tytuły, o których mówiliśmy.
Na rozgrzewkę?
Tak, pojechało Decrypto. Gra imprezowa od wydawnictwa Portal. Wjechała oczywiście, ponieważ tak jak już wspominaliśmy w odcinku majowym, widzieliśmy zapowiedzi portalu, ma być wersja jubileuszowa, dlatego też chcieliśmy sobie to odświeżyć. Bawiliśmy się wyśmienicie. Pierwsza, we, pierwsza nasza gra była taka na rozgrzewkę i mieliśmy hasło muzyk, co mnie po prostu zniszczyło totalnie, bo było tak łatwe do zgadnięcia i tak ciężkie skojarzenia na to, że jak drugą rozgrywkę wylosowaliśmy i na czwartym miejscu mieliśmy skrzypce, to ja mówię do Marcina, kurwa wymień to, bo nie wytrzymam.
Tak.
O Jezu, przepraszam.
Tak. Jeśli chodzi o ten tytuł, my w niego graliśmy dość dawno, więc rzeczywiście nawet pierwszą rozgrywkę musiałem sobie przypomnieć, bo ja nawet, ja błądziłem totalnie, ale już potem właśnie druga, po rozgrzewce, rozwaliliśmy ich.
Mhm. No ty coś w ogóle błądziłeś w myślach. No. To jest naprawdę bardzo dobra gra. Diorek chce pić.
Tak, więc Piotrek wstaje.
Mhm.
Teraz będzie, będzie taki napis Three hours later. Przerwa techniczna zakończona. Decrypto tutaj nie ma co wiele mówić, świetna, no uważam, że najlepsza gra imprezowa. Jeśli tym...
Tak jedna skojarzenia.
Tak, jeśli to ktoś się tak zna, bo tu wiecie, jakby nie można dawać takich haseł typowo, które znamy tylko my, a ktoś nie ma o nich pojęcia, to było, byłoby bez sensu.
Mhm.
Ale tak jak ktoś się zna, to może rozwalić system. Jak ktoś w ogóle ma takie samo myślenie jak inny gracz, to może rozwalić system.
Mhm. Tak, no. Mhm. To była pierwsza gra. Kolejną grą, którą zagraliśmy, o tym też mówiliśmy, że będzie Biały Zamek i rzeczywiście trafił na nasz stół. Zagraliśmy w czwórkę, to była nasza pierwsza rozgrywka na cztery osoby i trochę potwierdziła moje obawy co do tej gry.
To znaczy?
Będę czuł się trochę przytłoczony tym, jak będziemy grali na cztery osoby i trochę się tak czułem. W sensie trochę błądziłem w myślach, miałem wrażenie, że na nic mi nie starcza. Ja wiem, że ta gra taka jest. Ja wiem, że to jest jej założenie. Ja wiem, że trzeba z niej wycisnąć jak najwięcej w ciągu dziewięciu i to jest jej trudność. Że my możemy powiedzieć, że ona ma proste zasady, bo zasady proste ma. Ale trudnością jest tutaj to, aby jak najwięcej punktów wykrzesać właśnie z tych tylko dziewięciu akcji.
Mhm. Wycisnąć.
A ja miałem wrażenie, że za każdym razem coś mi nie grało, bo ktoś mi tutaj coś zabrał, tu zabrakło mi pieniędzy, tu zabrakło mi czegoś. Nie, nie mogłem się skupić coś na tej grze.
No jeszcze przy, jeszcze przy okazji, no ja generalnie w grach nie lubię siedzieć, siedzieć rzeczywiście do góry nogami planszy.
Do góry nogami. Tak, ja...
Mimo tego, że my tę grę znaliśmy, no jednak ekipa jej nie znała, dlatego była plansza skierowana w ich stronę. W sensie wiecie, no ja wygrałem, więc to mi się podobało.
Mhm.
Natomiast każdy miał przy stole to samo stwierdzenie, po co tu jest ten znacznik plus osiemdziesiąt punktów? Gracze solo, może wy wyciągacie tyle punktów w tej grze, bo nam się nie zdarzyło. Ja pobiłem wczoraj rekord, było równo czterdzieści punktów. Nie wiem, po co jest ten znacznik, żeby było ich więcej. No mi się generalnie jakby on podoba. Natomiast rzeczywiście ten niedosyt jest taki, że chciałbym porobić więcej. Bo tu generalnie ciężko iść we wszystko. Chciałoby się pójść tymi ludzikami po tym zamku. Chciałoby się pójść tymi wojownikami na to szkolenie, żeby potem mieć ten mnożnik tych punktów.
Mm.
Na szkoleniu miałem tylko jednego typka, więc w ogóle było bez sensu mieć ten mnożnik. Fajnie jest iść do ogrodów, bo tam jest dużo punktów, można wyciągnąć na koniec gry. Dzięki temu ja w sumie wygrałem.
Tak, to prawda.
Ja lubię te kombosy.
Jak nagle mnie tak olśni i sobie myślę, Jezu, jak ja zrobię to, to dzięki temu ja zrobię to, a przy okazji zrobię to i to jest super.
Mhm.
Ale czasami jest taka jedna tura, w której kombosa nie da się zrobić.
Pobierzesz tylko na przykład, tak, i po, zbierzesz tylko na przykład dwie perły, to cię szlag jasny trafia.
Tak. I masz takie, jak ja zmarnowałem w ogóle swój czas.
Masz zmarnowany ruch, straszliwie.
Bo masz tylko dziewięć tych ruchów.
Tak.
I to jest takie przytłaczające. Ale generalnie, no, jak na Euraska, to spoko.
Tak.
Ale Marcin też o tym fajnie powiedział, że on jak już do Eurasa siada, to by chciał więcej główkować.
No ale tu się dużo główkuje właśnie, to jest to, tylko że masz mało jakby... Te, te, to takie jest ograniczone, wiesz? I wydaje mi się, że na to też trzeba mieć dzień, że trzeba usiąść z taką świeżą głową, a ja jakoś się nie mogłem skupić.
A ja, dla mnie wczoraj właśnie był ten dzień.
No właśnie dla mnie to nie było. Ja już wam od razu powiedziałem, że coś miałem.
Tylko on w ogóle, graliśmy znacznie krócej niż osiemdziesiąt minut, mam wrażenie. Też powiedziała fajnie ekipa, że jest to Eurasek, który jest bardzo prosty do wytłumaczenia i każdemu można go na start sprzedać. Bo tak było. No oni też w niego nie grali.
Tak. Bo to było do wytłumaczenia bardzo łatwe.
Tak. Eurasek w takim małym pudełku też jest zachęcający, tak? Żeby sobie gdzieś go zabrać.
Mhm.
To jest spoko. Tak samo zresztą jak Czerwona Katedra, bo to ten sam autor.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ale była, było, był sobie biały zamek na naszym stole. To jeszcze było. Następnie stwierdziliśmy... Nie, to chyba było kolejne? Tak.
Tak.
Tak, to było już później.
Następnie jak dowiedziałem się, że nie grali w Cat in the Box, to stwierdziłem, że musimy w to zagrać, bo to jest moja favorite gra ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o karcianki. I gra, która mnie tak zaskoczyła, że mi się spodobała, że to było aż fenomenalne. I spodobała się im również. Chociaż Marcin wytłumaczył to tak, że ja nic nie zrozumiałem z jego tłumaczenia. Ja mu to też <laughs> powiedziałem, bo,
Dzięki.
bo oni też nic nie zrozumieli.
No bo ja, ja już powiedziałem o tym ostatnio.
<laughs>
Mi się myli tura, runda, gra i tak dalej. A tu jest to w ogóle taki, wiecie, właśnie tu jest taki mętlik, bo tu każdy dostaje po dziesięć kart na rękę. Jedną od razu odrzucę, więc mamy dziewięć kart na ręce. Z tych dziesięciu kart, i teraz to wytłumaczę dobrze, z tych dziesięciu kart na ręce mamy osiem tur w jednej rundzie. Jedna karta na koniec nam zostaje na ręce.
A w całej rozgrywce mamy tyle rund, ile jest graczy.
W zależności ile jest graczy. Tak.
Wchodzi na całą grę.
Grę. Każdy gracz będzie raz pierwszym graczem podczas, je, podczas każdej rundy.
Podczas każdej rundy będzie graczem rozpoczynającym, bo pierwszym graczem będzie się zmieniał w zależności od wygranego lewu w danej turze.
Tak. Tak.
Więc no tutaj, tutaj jest wiele. Marcin to tak zakiczkał, że ja już później na koniec widziałem ich miny i co chwilę oni się coś o coś pytali.
Ale powiem wam też, że na przykład jak graliśmy w mniejszą liczbę osób, na przykład na dwójkę albo na trójkę, czy graliśmy ze znajomą, to graliśmy i ze znajomą, i graliśmy ze Sydonką na B G A.
Tak.
To mi było prościej zapanować nad punktami bonusowymi na planszy. A tu miałem ciągle takie karty, albo ja coś źle robiłem, albo więcej osób było ciężej, że moje grupy to były takie dwójki gdzieś pojedyncze.
Były, to prawda, ale z drugiej strony też nie wiem, czy zauważyłeś, że im więcej graliśmy, tym im dłużej to na przykład się grało, tym bardziej trzeba było obserwować gracza, co zagrał, bo można było szybciej, za-, bardzo szybko zapomnieć, jaki kolor, kolor był i też szybko się paradoks robił.
Paradoks. Tak. Tak, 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 tak.
Bo w zależności tego, jak żeśmy się blokowali, to rzeczywiście Co rundę w zasadzie, co, to, co turę, no jak w każdej rundzie gdzieś tam ten paradoks występował u kogoś.
Nie zmienia to faktu, że ekipie, ekipie się gierka podobała, że już generalnie Marcin chciał ją kupić, okazało się, że ona nie ma jeszcze swojej premiery, więc to nas zaskoczyło.
Petarda. Tak, jeszcze nie było.
Premiera jest w maju. Trzeba będzie wtedy przypomnieć ekipie, żeby sobie zakupiła ten tytuł, bo rzeczywiście my dość szybko ją dostaliśmy w ogóle od LuckyDuck Games.
Mhm. Szybko.
I nawet, no szczerze, ja trochę nie śledzimy tych <laughs> premier, kiedy one są, ja tak czasami mam. I trochę przez to, że ona już jest tak długo u nas, już tyle osób dzięki nam w nią zagrało, że mam taki, serio jeszcze jej nie ma na rynku?
No i ostatnią grą, którą musieliśmy zagrać.
Nie, tam, jeszcze była jedna. Zagrali, zagraliśmy jeszcze w Ostoję.
No tak.
Piotrek właśnie mówi, no nie pokazujmy Ostoi, bo już pokazujemy ją non-stop.
To wam pokazałem.
No ale jak jej nie pokazywać, jak y, jest taka super.
Tak powiedziałem.
Gierka, którą od razu również kupił Marcin z Ulą po naszej rozgrywce. Gierka, w której zakochali się oni w kartach, nic dziwnego. Gierka, która spodobała im się, jeżeli chodzi o mechanikę, nic dziwnego, bo ciągle też ich ulubioną grą jest Kaskadia. Tutaj bardzo mieli fajne odczucia podobne, podobne do nas, że z jednej strony jest to takie odczucie Kaskadii, z drugiej strony to super wygląda na, na planszetce, bo to idzie właśnie w górę. My taki swój mini krajobraz tworzymy przed sobą i to im się bardzo spodobało.
Mhm.
Jeśli chodzi o rozgrywkę na cztery osoby, no też trochę jednak różnica w rozgrywce, bo drugi wariant zakończenia gry nam wyszedł, że skończyły nam się po prostu kafelki w woreczku. Ja akurat bardzo poszedłem w zwierzaki, miałem bardzo mało punktów, jeśli chodzi o krajobraz, a znowu wszyscy pozostali gracze bardzo poszli w krajobraz, a mieli mało punktów ze zwierzaków.
Ja miałem wyśrodkowane i wygrałem.
Nie miałeś wyśrodkowane.
Kurde. Wyśrodkowane miałem.
Nie miałeś.
Gdzie jest ten notatnik?
Zobacz, ile ja miałem punktów.
No i wyrzuciliśmy.
A kartka wyrzucenia ma, nie ma tych, nie ma dowodów.
No i nie ma dowodu.
Piotrek kłamie. Ostoja oczywiście super, polecanko jak zwykle, ale jeszcze musieliśmy pokazać im Welcome to the Moon, bo zauważyli na, naszej, na naszym regale oczywiście Welcome to Miasteczko Marzeń w wersji e, Collector Edition.
Ale co warto wspomnieć, oni to zauważyli, oni to za- pokochali, bo zagrali pierwszy raz u nas w Welcome to.
No tak, w ogóle tak.
I wtedy Marcin kupił od razu całe, całą normalną, papierową, plus wszystkie dodatki.
Papierową. Tak.
Bo się zakochali właśnie po naszej rozgrywce u nas w domu.
I stwierdziliśmy, stwierdziliśmy, że na początku chcieliśmy grać w tamto, okazało się, że oni grali w Welcome to the Moon, więc stwierdziliśmy, okej, pokazujemy to, bo jednak tamto znacie.
No.
I zagraliśmy w cztery różne, nie, trzy różne plansze.
Trzy. Mhm. O Jezu, ja do góry nogami zacząłem.
Tak, drugi, drugi scenariusz, trzeci i czwarty, więc już teraz kupili wczoraj na Amazonie Collector Edition, to kupią, jak sprzedadzą tamto.
Tak. No ale to jest tak samo dobre jak Welcome to. Nawet to jest lepsze niż Welcome to. To.
Tak, więc tylko chcemy pokazać, że, że zagraliśmy.
Uważam, że to jest lepsze.
Canvas od Awaken Realms.
Tryptyk Ewenkeysów.
Aha, Awaken Realms Light. Canvas, Canvas lustrzane odbicia i ostatni do-, dodatek najnowszy, Canvas ostatni szlify i my zagraliśmy w takim połączeniu bez lustrzanych odbić na razie.
Tak. Mhm.
Bo chcieliśmy wam po prostu pokazać, powiedzieć, czym jest dodatek ostatnie szlify.
Dodatek Ostatnie Szlify wprowadza oczywiście nową mechanikę, którą jest po pierwsze ramy do obrazów. Piękne, uważam, że w ogóle powinny być już od podstawowej wersji, bo no, tworzymy obraz, to chyba normalne, że chcemy go oprawić w ramę. I fajne jest tutaj to, że ten obraz po prostu na koniec rundy po prostu weryfikujemy, jaki warunek spełniamy. Jeżeli mamy najwięcej konkretnego symbolu, to wkładamy go w taką ramę. Następny gracz, który na przykład nas pobije, może ten obraz od nas wyciągnąć i w tą ramę sobie włożyć. Za włożenie do obrazów dostajemy platynową wstążkę, która daje nam cztery punkty na koniec rozgrywki, ale również jeżeli na koniec gry nasz obraz w dalszym ciągu będzie w e, ramie, dostaniemy za to dodatkowe dwa punkty.
Mhm.
Kolejną fajną mechaniką jest to, że mamy tutaj mieszanie kolorów. I to mieszanie kolorów występuje w taki sposób, że po prostu dany kolor, który jest z tym symbolem mieszania, czyli z tym takim pędzlem, on przejmuje jakby symbol koloru, z którym się miesza. Więc po prostu tyle.
Tak, po prawej, po lewej stronie, w zależności.
Dodatkowo, no oczywiście mamy karty nowych celów, które sobie wykładamy do danych rozgrywek. Mamy oczywiście więcej nowych kart.
A i symbol gwiazdki. Symbol gwiazdki, który jest jokerem, który jest jokerem na, na kartach.
Tak, i symbol gwiazdki. Dokładnie, więc tak naprawdę no to jest takie jakby dopełnienie tego wszystkiego.
Ten ostatni szlif, no.
Tak, ostatni szlif tego wszystkiego, co było już w tych poprzednich y, pudełkach.
I jest notesik.
Ja uważam, że ta gra jest ciekawa, jest bardzo specyficzna, w dużej mierze bardzo losowa, bo nieraz te karty, jeżeli nie jesteśmy w stanie pobrać ich, bo na przykład nie mamy tej podstawy, jak to się nazywa? Ta podstawka taka, no taka ta tacka.
No.
Do takiej do, miesza- do mieszania.
Aha, sztalu, ten, y, paleta.
O, paleta. Jak nie mamy tej palety, żeby zapłacić nią za wybór karty, ponieważ im dalej będziemy od y, brzegu stosu wybierać karty, tym więcej musimy zapłacić, bo na, po, na każdej, którą opuścimy, musimy położyć właśnie tą paletę. Jak nie będziemy mieli tych palet, to zawsze musimy wybierać tą pierwszą i nie zawsze nam to będzie pasować do tego, aby pasowało nam do spełnienia celu i stworzenia swojego wymarzonego obrazu, więc działamy tutaj pod presją czasu i nasze kreatywne myślenie jest mocno ograniczone, więc nie jesteśmy takimi super y, artystami.
Ej, skłamałem.
No.
To nie jest Awaken Realms Light, tylko zwykły Awaken Realms. Ale teraz tak zobaczyłem jeszcze podczas y, tego, jak, jak tutaj Piotrek miał swój wywód, że dziwne, bo te są osiem plus, to jest czternaście plus. Ta rama przytłacza, czy co? Musimy jeszcze zagrać sobie z tym dużym, jakby z całością, bo tu oczywiście mamy te nasze lustrzane odbicia i te złote również wstążki, to, że możemy sobie karty na drugą stronę przekręcić, to jest też spoko rozwiązanie, więc tu w ogóle może być fajne combo.
Karty przekręcać.
Natomiast wiecie, dwie osoby, tych kart jest i tak dużo, bo nawet jak my sobie potasowaliśmy karty z tego i z tego, to te nowe się rzadko dość zdarzały, nie? Więc no kwestia tego, jak one są potasowane, one też się w tym pudełeczku wszystkie nie mieszczą, no i tak ich tyle nie wyjdzie podczas rozgrywki na małą liczbę osób.
Mhm.
No i generalnie, jeśli chodzi o samą grę, gra jest cudowna, gra wygląda obłędnie, natomiast tak już mówiliśmy już dawno, dawno temu, jak pokazywaliśmy w ogóle film z zasadami tej gry, no to jednak no, dużym minusem, no ale nie da się tego inaczej rozwiązać, są te ryszące, ryszące albo rysujące się, rysujące się, e, rysujące się karty. No bo to jednak są karty, które są przezroczyste Są to karty, które mają tę folię ochronną.
Mhm.
Ta folia ochronna generalnie ona przede wszystkim też się rysuje, więc potem już w ogóle traci widoczność. To nie wygląda tak ładnie w tej naszej folijce.
Mhm.
Przy tasowaniu ta folia się również samoczynnie odkleja, więc trzeba potem ją po prostu zdjąć, aby było można funkcjonować z tymi kartami jako, jakoś w rękach. Jak się potem je zdejmie, tym bardziej one się rysują. No ale no nie da tego się inaczej rozwiązać, więc z czasem będzie to wyglądało po prostu brzydko, nie?
Mhm.
A z drugiej strony, jak graliśmy w to na B G A, to się źle grało, więc dramat.
To się źle grało. Dramat, na B G A dramat. To była jedyna gra na B G A, która mnie zdenerwowała.
Bo nie ma tego... Tu, tu trzeba mieć tę fizyczność, bo tutaj trzeba sobie te karty przekładać jedną pod drugą, je, co lepiej nam zapunktuje, a na B G A ciężko jakby to sobie nawet wyobrazić w głowie, więc no.
Dokładnie. Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. Na B G A dramat. Nie polecam.
Tyle, tyle jeśli chodzi o, o Canvas, ostatnie szlify.
I tyle, jeśli chodzi o co nam wpadło w ręce. Co prawda nie pokazaliśmy wam za bardzo nowości żadnych, no ale była majówka, to co nam miało wpaść w tygodniu, w którym w zasadzie co chwilę było wolne.
Dokładnie tyle.
Nie?
Chyba do, zbędne kilogramy od jedzenia.
<laughs> Tak. I widzimy się w przyszłym tygodniu.
Dokładnie.
Trzymajcie się, hej!
Hej!